Dwudziesty trzeci Międzynarodowy Kongres Nauk Historycznych miał odbyć się pierwotnie w dwa tysiące dwudziestym roku. Pierwsze zabiegi środowisko akademickie, naukowe w poznańskie podjęło w dwa tysiące czternastym roku, piętnastym i wtedy też poproszono archiwa państwowe jako sieć trzydziestu trzech archiwów, czy się w to włączą. Wtedy ówczesny naczelny dyrektor Archiwów Państwowych i Archiwum Państwowe w Poznaniu przygotowało takie listy intencyjne, które pomogły i tutaj też zostały jakby dołączone do środowiska naukowego poznańskiego o zabiegi, e, przyznania, podjęcia decyzji, aby to właśnie w Poznaniu odbył się po raz drugi w Polsce, e, w historii tego kongresu, e, kongres właśnie w Poznaniu. Ponieważ pierwszy kongres odbył się w ogóle, jeżeli chodzi o w dziejach tych kongresów nauk historycznych, w tysiąc dziewięćsetnym roku w Paryżu. Natomiast w Warszawie odbył się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku siódmy Międzynarodowy Kongres Nauk Historycznych. Rzadko się zdarza, jest kilka krajów, w których po prostu ten kongres odbył się drugi raz w dziejach, tak powiem, ponad studwudziestoletnich dziejach tego kongresu. Cieszymy się bardzo, że ten kongres właśnie teraz się odbywa w Poznaniu i archiwa państwowe z Naczelną Dyrekcją Archiwów Państwowych są jakby partnerem tego kongresu i z jed-, tak powiem, jako jedna z wielu instytucji w Poznaniu, Archiwum Państwowe w Poznaniu, w Poznaniu bierze udział, w przy-, brało udział w przygotowaniu tak zwanego, tak powiem, programu imprez towarzyszących. I między innymi taką, tak powiem, podstawową formą prezentacji sieci Polskich Archiwów Państwowych to jest wystawa pod tytułem Historia dokumentem pisana. Ona składa się z dwóch odsłon. Jedna to jest odsłona plenerowa, która jest prezentowana na Placu Mickiewicza w Poznaniu. Ideą tej wystawy było zaprezentowanie przez pryzmat najstarszego dokumentu przechowywanego w każdym archiwum państwowym tworzącą sieć trzydziestu trzech archiwów państwowych w Polsce i przybliżenia, że tak powiem, jakby informacji o danym archiwum, kiedy powstało, jaki ma zasób, czym się szczyci. I te kopie dokumentów tych najstarszych są prezentowane na tej wystawie plenerowej. Pretekstem, jakby takim zamysłem, aby przyjąć taką koncepcję, był fakt, i to, iż to właśnie w naszym Archiwum Państwowym w Poznaniu przechowany jest najstarszy dokument zachowany w polskich archiwach państwowych. Jest to, jak wiadomo, Fundacja Klasztoru Cystersów w Łeknie pod Wągrowcem z tysiąc sto pięćdziesiątego trzeciego roku. Jest to dokument właśnie cysterski. Na tej wystawie na placu Mickiewicza są jeszcze dwa inne dokumenty cysterskie, nieco późniejsze. Jeden pochodzący z Wrocławia, dotyczący fundacji klasztoru w Lubiążu z tysiąc sto siedemdziesiątego piątego roku i kolejny dokument fundacyjny klasztoru z kolei cystersów, ale w Oliwie, przechowywany w Gdańsku, to jest z tysiąc sto dziewięćdziesiątego trzeciego roku. I te dokumenty, kopie tych dokumentów, skanów można po prostu oglądać właśnie na tej wystawie plenerowej. Tam ta wystawa, jakbym powiedział, prezentuje te trzydzieści trzy dokumenty, ale to jest od połowy dwunastego wieku w zasadzie do, można powiedzieć, pierwszej połowy dwudziestego wieku, ponieważ najmłodszym dokumentem prezentowanym na tej wystawie jest dokument przekazania władzy przez Radę Regencyjną Królestwa Polskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku naczelnikowi państwa Józefowi Piłsudskiemu. Tam są z podpisami między innymi arcybiskupa krakowskiego, Lubomirskiego i tak dalej. Także to jest ta wystawa plenerowa, a ona ma też zachęcić do zwiedzania wystawy oryginałów, ale pochodzących z Archiwum Państwowego w Poznaniu, gdzie jesteśmy. I tutaj mamy właśnie prezentowane oryginały dokumentów, które zostały kilka lat temu wpisane na polską i światową listę programu UNESCO Pamięć Świata. Na tą listę krajową zostały wpisane dwa dokumenty. W dwa tysiące szesnastym roku wspomniany przeze mnie już dokument fundacyjny klasztoru Cystersów w Łeknie pod Wągrowcem. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym zostały wpisane pewne zachowane dokumenty. Chodzi tutaj o y, rozkazy dowództwa głównego y, związane z Powstaniem Wielkopolskim. Natomiast w dwa tysiące piętnastym roku udało nam się wpisać na światową listę programu UNESCO Pamięć Świata dokumenty dotyczące akt braci czeskich przejęte po drugiej wojnie światowej i przechowywane u nas, i prezentujemy tam jeden z takich najbardziej, bym powiedział, atrakcyjnych od strony wizualnej, ikonograficznej dokument Elżbiety właśnie ze Świdnicy, też bardzo ładny właśnie, z, opatrzony sześcioma odciskami tłoków pieczętnych.
Jeżeli chodzi właśnie o te nasze też jeszcze dodatkowe działania w ramach tego programu imprez towarzyszących, to bardzo ważną kwestią, z uwagi na to, że to jest kongres właśnie międzynarodowy, chcieliśmy też podkreślić, zwrócić uwagę na właśnie europejskie korzenie Poznania. Stąd też te materiały, które są przechowywane w aktach miasta Poznania, dotyczące niejako napływu i wpisu do księgi jakby ludności obywateli miasta Poznania, począwszy od szesnastego, siedemnastego wieku, aż w zasadzie do końca osiemnastego wieku, były pretekstem do tego, aby przygotować plenerową wystawę, która jest prezentowana w bardzo okazałych po prostu wnętrzach Collegium Maius przy ulicy Fredry dziesięć. To jest budynek uniwersytecki, gdzie część spotkań właśnie kongresowych się tam odbywa i tą wystawę można oglądać. Ta wystawa prezentuje oprócz materiałów zaczerpniętych z zasobu naszego archiwum, z tych kilku jednostek właśnie jakby szczególnie reprezentujących tą współpracę i napływ ludności europejskiej tutaj do Poznania, prezentuje też ikonografię tych właśnie kilkunastu miast, z którymi najbardziej, bym powiedział, te osoby, które tutaj napłynęły, są związane.